Wchodzę w przestrzeń uzdrowienia. Wchodzę w przestrzeń ciszy, w której wszystko wraca na swoje miejsce. Moje ciało wie, jak się regenerować. Moje ciało jest moim sprzymierzeńcem. Nie muszę robić nic na siłę. Wystarczy, że pozwolę mu działać z miłością. Czuję, jak od stóp do głów rozchodzi się fala ciepła, fala światła, fala spokoju. Moje mięśnie się rozluźniają. Mój umysł się wycisza. Mój oddech się uspokaja. I w tej chwili wszystko jest dobrze. Każda komórka mojego ciała pracuje dla mojego dobra. Każda kropla mojej krwi niesie uzdrowienie. Każde bicie serca jest jak mantra. Jestem bezpieczna, jestem zdrowa, jestem w harmonii. Moje ciało ma niesamowitą pamięć. Pamięta, jak czuć się lekko, silnie, radośnie. Pamięta momenty pełni i równowagi. Teraz pozwalam mu do nich wrócić. Uwalniam wszystko, co już mi nie służy. Zmęczenie, napięcie, lęk, stare historie. Wypuszczam je z wydechem, a z każdym wdechem zapraszam spokój, równowagę, zdrowie. Nie jestem sama. Jestem otoczona troską ze strony natury, życia, energii wszechświata. Moja dusza jest połączona z duszami moich bliskich. Wysyłam im teraz światło. Wysyłam im intencje uzdrowienia. Niech ich ciała będą silne i odporne. Niech ich serca biją spokojnie i pewnie. Niech ich myśli staną się jasne i lekkie. Niech odnajdą spokój, regenerację i siłę. Widzę ich w pełni zdrowia, uśmiechniętych, bezpiecznych, spokojnych.
Widzę ich w energii życia, która ich chroni tak samo jak mnie. Z wdzięcznością przyjmuję zdrowie, które już nadchodzi. Z wdzięcznością przyjmuję moc, która już jest we mnie. Dziękuję ciału za każdy dzień. Dziękuję każdemu organowi, który mnie wspiera. Dziękuję za każdy oddech, za każde bicie serca i za każdy krok. Nie muszę niczego udowadniać. Wystarczy, że jestem i że wybieram zdrowie. Codziennie i świadomie. Z miłością i łagodnością. Każdego dnia jestem bliżej równowagi. Każdego dnia czuję się coraz lepiej. Każdego dnia jestem coraz bardziej sobą. Zdrową, spokojną i obecną. Wysyłam miłość do swojego ciała. Wysyłam światło do swojego umysłu. Wysyłam uzdrowienie do swojej duszy i pozwalam sobie czuć się dobrze. Niech ta energia zostanie ze mną. Niech rozprzestrzenia się na moje otoczenie. Niech chroni mnie i tych, których kocham. Jestem zdrowa. Jestem spokojna. Jestem bezpieczna. Jestem cała. Niech tak będzie. Niech tak zostanie. Mój oddech jest spokojny i głęboki. Każda komórka mojego ciała regeneruje się z miłością. Moje ciało wie, jak wracać do równowagi. Moje serce bije spokojnie, rytmicznie i pewnie. Moje myśli są jasne i lekkie. Wybieram spokój. Wybieram zdrowie. Moje ciało mnie kocha, a ja kocham moje ciało. Jestem bezpieczna. Jestem silna. Jestem w harmonii. Zasługuję na zdrowie. Zasługuję na spokój. I tak właśnie jest.